Cześć, witajcie na kanale Czarodziejki i dzisiaj zapraszam Was na materiał poświęcony ulubieńcom, zarówno modowym, jak i dodatki. No właściwie dodatki to też, no biżuteria to też moda, powiedzmy. Akcesoria oraz moda, e, może jeden kosmetyk? Tak, chyba o nim też wspomnę. Więc dziewczyny, zapraszam po prostu na materiał miszmaszów, ulubieńców, taki lubicie. Trzymajcie kciuki, żebym to nagrała, to jest czterdzieści stopni, jak nie więcej, mam zamknięte okna. Ktoś do mnie teraz właśnie pisze i po prostu módlmy się, żebym to nagrała. Naprawdę te lampy, wow, jest moc. Ale czego nie robi się dla Was i czego nie robi się dla pokazania tych cudów, które mamy na lato, bo lato ma swoje uroki niewątpliwie, także zapraszam na materiał. Zacznijmy od tego, że ostatnio mam kompletny szał na kolory w ubraniach. Zielony, czerwony, pomarańczowy, żółty. Jak widzicie, dzisiaj akurat mam sukienkę z H and M-u, która jest prześliczna i to jest też nowy nabytek. Zacznę od firmy polskiej, o której Wam już ostatnio wspominałam, że jeszcze chcę jedną sukienkę od nich, bo mam zieloną i chciałam jeszcze czerwoną, dokładnie taką samą, bo krój mi super odpowiada i się super w niej czuję. A mianowicie jest tu mowa o firmie More and Moi, e, która e, słynie z prostych, klasycznych rzeczy, bardzo dobrej jakości i sukienki są wykonane w stu procentach z wiskozy. Tak wygląda ta sukienka nowa, ona jest dokładnie ten sam krój, ten sam model, co ta zielona z ostatnich ulubieńców. W Q and A o niej e, mówiłam, tak. Ma złote guziczki, materiał jest przewiewny, świetna na lato, odpowiednia długość do pracy. E, materiał bardzo przyjemny, jeżeli chodzi o ciało, no i te złote guziczki super współgrają z opalenizną i ten kolor taki, mam nadzieję tylko, że kamera tutaj nie przekłamie, bo ona czasami chce mi przekłamać, oj, to niedobra, i wtedy Wy nie widzicie, jakie te kolory są piękne. Natomiast to jest czerwień taka typowo wakacyjna, letnia, nie taka jesienna, taka pastelowa, jak y, farba akryl, y, jak farba <laughs> akwarelowa, to chciałam powiedzieć. I cały czas przypominam, że macie rabat na ubrania More and Moi w opisie, dokładnie sobie sprawdźcie, minus piętnaście procent.
Na asortyment, ale nie przeceniony. Na te sukienki oczywiście macie rabat. Także ja polecam i zawsze wspieram polskie marki, uwielbiam je. Warto wspierać, bo po co wspierać zagraniczne, jak nasze polskie jest dobre. Jak samo przysłowie mówi, dobre po polskie. Także słuchajcie, tutaj pokazuję Wam pierwszą moją perełkę letnią. Druga moja wielka miłość to kolor, który tutaj kamera znowu przekłamie, to po prostu się pogniewamy, ale to jest kolor miodowy, to jest kolor lata, żółty, który przecudownie wygląda jak taki piasek za granicą. Nie wiem, taki złocisty, wpadający w złoto, który super wygląda z opalenizną, super wygląda ze złotą biżuterią. I ta y, koszulo, sukienka pochodzi z H M u y, i ja ją zamierzam nosić z paskiem, y, jako taką zwiewną, y, jako taki zwiewny element stylizacji z, y, z espadrylami, <laughs> nie mogę się wysłowić, słuchajcie, czterdzieści stopni, z espadrylami, z klapkami, Birkenstockami, mm, także bardzo fajna i modowa rzecz i przede wszystkim y, znowu wiskoza, więc przewiewny materiał, w którym się nie będziemy pocić i ten energetyczny kolor, po prostu rewelacja. I kolejne akcenty modowe to będą kosze oraz klapki Birkenstocki. Ja, słuchajcie, kosze mam z zeszłego roku, z Zary i z takiego sklepu jakiegoś lokalnego, którego niestety nie pamiętam nazwy, jeżeli znajdę, to Wam podlinkuję. Wątpię, czy oni jeszcze to robią, bo to było kilka lat temu, chyba z trzy nawet lata temu. Coś takiego, więc to jest taki mój kosz, ale w ogóle będzie ładnie wyglądał też do zdjęć, już to widzę. No i to jest z Zary koszyk. Mam też taki z Zoja Store, to też Wam na przebitkach pokażę. Po prostu wiklina rządzi, to jest lato, to, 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 to jest ten klimat, że to sobie tu przewieszę. No i klapki Birkenstock. Wiecie z relacji moich na Instastory, że niedawno byłam na evencie w salonie Symbiosis, Symbiosis. Boże, błagam Was, trzymajcie mnie, bo ja chyba muszę przerwać, bo muszę chyba otworzyć okno, słuchajcie, bo nie wytrzymam. Najwyżej będziecie słuchać auta. No ale przechodząc do klapek Birkenstock, to ostatnio byłam na evencie w salonie Symbiosis i właśnie była prezentowana nowa kolekcja tych klapek oraz także było minus trzydzieści procent na cały asortyment, więc mega fajna promocja. I ja zaopatrzyłam się w takie przepiękne perłowe właśnie w tym salonie, tam w ogóle jest mnóstwo promocji, co jakiś czas warto tam zaglądać. Mam w swojej kolekcji dwie pary Birkenstocków, ale to zaraz zobaczycie na relacji, którą nagrałam z tego dnia, jak jechałam na event, bo zaraz Wam to tutaj wrzucę. I jestem z nich bardzo zadowolona, a teraz akurat wybrałam model taki na jedno zapięcie, bo na dwa to ta noga wygląda bardziej topornie, a tutaj jest taka bardziej lekka, letnia wersja, bardziej kobieca moim zdaniem. Także jestem z nich bardzo zadowolona, zresztą Wy mi je doradzałyście, bo pytałam Was na Instastory, które i te wygrały. Ale co ja się będę za dużo rozgadywać, po prostu puszczę Wam relację, jaką nagrałam tego dnia i zobaczycie sobie, jakie rodzaje klapek salon Symbiosis oferuje. Uf, upał dziś nieziemski, więc niewątpliwie trzeba zaopatrzyć się w klapki.
Dziewczyny, dzisiaj zabieram Was na event do Galerii Poznania, do salonu Symbiosis, gdzie będzie pokaz kolekcji nowej klapek Birkenstock. Bardzo, bardzo lubię te klapki i tak od dwóch lat noszę je non-stop. Mam dwie pary, które sprawiają się idealnie. Doskonale wiecie, że są to buty zarówno wygodne, jak i praktyczne, a także pasujące do wielu stylizacji. Także chodźcie ze mną, zobaczymy, co dzisiaj mamy w nowej kolekcji klapek Birkenstock. No jutro ja akurat nie mogę wpaść. Spójrzcie, one są w trzech kolorach. Ten mi się najbardziej podoba, ten perłowy. Tutaj już bardziej matowy brąz i jeszcze takie klasyki czarne. To też na co dzień bardzo fajne. I buty wybrane. I kolejny, tym razem kosmetyczny sztos. Do takich kolorowych ubrań i do opalenizny uwielbiam rozświetlony makijaż. Ostatnio pokazywałam Wam na story właśnie tutaj rozświetlacz z Fenty Beauty od Rihanny, który jest po prostu istnym sztosem. Wszystko oczywiście macie na zbliżeniach. Jak on wygląda, jak on się mieni, jaki to jest cud. Yy, Kosmetyki od Rihanny są naprawdę w stu procentach, przynajmniej dla mnie, idealne. Paletka, rozświetlacze, błyszczyki, wszystko mi się sprawdza. Także to jest kolejna perła i myślałam na początku, że nie będzie ok ten odcień, bo jest taki jak bombka, wręcz taki mocny, a okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i właśnie mm, bez sensu się obawiać. Czasami warto po prostu spróbować, przetestować coś, niż od razu mm, myśleć, że to się nie sprawdzi i nawet nie spróbować. Rozumiecie, czasami się boimy jakichś takich bardzo intensywnych kolorów, a źle. Czasami warto zaryzykować, a potem się miło po prostu zaskoczyć. No i właśnie oprócz tego rozświetlacza jeszcze błyszczyki z nowej kolekcji od Rimmela Edition, które mają taką poświatę, taką metaliczną i też Wam pokazywałam na story, mówiliście wow, jak pięknie do opalenizny. Naprawdę one przyszły do mnie w paczce P R-owej i też to był takie Mm, nie wiem, co to jest. Okazało się, że sztos. No i tak samo ich eyelinery, te metaliczne. Mój ulubiony to złoty, który też tutaj Wam pokazuję. Przepięknie napigmentowany, wygląda po prostu nieziemsko. Teraz, kiedy jestem opalona i kiedy jest lato, po prostu ten makijaż rozświetlony to jest mega, mega sztosik. Dzisiaj nadużywam słowa sztos, ale to są naprawdę fantastyczne kosmetyki i warto, warto je przetestować. Ale jak jesteśmy już przy rozświetleniu, to jeszcze biżuteria, akcesoria. Dziewczyny, Ania Kruk, jedna z moich ulubionych, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, chyba projektantek po prostu biżuterii polskich. Przepiękna, minimalistyczna biżuteria. Mam zarówno od niej biżuterię złotą, która jest świetnej jakości, ale ta pozłacana też niczego sobie. I właśnie teraz zakupiłam sobie cały komplet kolekcji, właśnie cały, bardzo dużo zresztą, kilka rodzajów z kolekcji Astro, bo mam chyba raz, dwa, trzy, trzy, chyba cztery? Tak, cztery naszyjniki. Kupiłam dwie pary kolczyków. Nawet trzy pary kolczyków właściwie. Zakocham się kompletnie. Tak mi się podoba to połączenie, no bo ja kilka tych wisiorków razem noszę. Ja Wam pokażę wszystko na zbliżeniach. Mam jeden perłowy, jeden z taką gwiazdką, jeden z takim okiem jakby astro, coś takiego, albo to się inaczej nazywa, nie wiem. W każdym razie zobaczycie na zbliżeniach. Zakochałam się również w zieleni, tak jak wcześniej Wam mówiłam, dlatego tutaj dodatek taki zielony. Super to wygląda. I te kolczyki, które mam dzisiaj na sobie, to też z akcentem zielonym i one tak zwracają uwagę i nie ma osoby, która by się nie pytała, cóż to za piękna biżuteria, jak się w niej gdziekolwiek pojawia, więc no dziewczyny, no ja się zakochałam kompletnie. Ania Kruk rządzi, jest to polska marka, znowu wspierajmy polskie marki. Dzisiaj dziewczyny taki ekspresowy odcinek. Mam nadzieję, że lubicie też takie krótsze odcinki, że po prostu pach, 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 to, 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 to są moje nowości. Mam nadzieję, że się zainspirujecie na te rzeczy, które mogłam, załatwiłam rabat, czyli właśnie na markę More Moi. I także macie rabat na co jeszcze? O nie, nie macie już na Birkenstocki, bo już się skończył, bo było trzydzieści procent do siedemnastego. No ale jeżeli coś będę mogła jeszcze załatwić, to, to Wam w opisie podam, bądź inne rabaty, które jeszcze obecnie są, a na przykład nie znalazły się tutaj te produkty w filmie, to też postaram się Wam je wypisać. Jeżeli coś zawsze mogę, to załatwię. Wy też pytacie też prywatnie mnie na Instastory, to zawsze wiecie, że jestem otwarta na pomoc. Taką osobą jestem, co mnie cieszy, tak mnie rodzice wychowali. Dziękuję Ci, mamo, że taka jest. <laughs> Teraz odbija mi, jest gorąco. Więc dziewczyny, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Ym, mam nadzieję, że jakieś z tych rzeczy przypadły Wam do gustu. Napiszcie koniecznie, jacy są Wasi letni ulubieńcy i napiszcie mi koniecznie, gdzie dostanę piękną wiklinową torbę. Bym chciała jakąś taką inną, jakąś taką, może być polska marka, że może być ręcznie pleciona, coś fajnego. Podlinkujcie mi na dole, jeżeli coś fajnego macie do polecenia. Dzisiaj się powtarzam, ale uwierzcie mi, że ja nie potrafię się skupić w tym upale i gadam bzdury. Więc mam <laughs> nadzieję, że mi to wybaczycie. I do następnych filmów, buziaczki. Pa, pa. Wszystko macie w opisie jak coś.